Możemy nauczyć od właściciela tego oto zamku. Ten zamek miał być sprzedany za 40 milionów. Za tyle wystawiła go do sprzedaży gmina. Jednak pan Andrzej, przedstawiciel i właściciel Polmeku, stwierdził, że może dać 14. Oczywiście jego propozycja została wyśmiana jeden raz, za drugim razem już nie była to taka śmieszna propozycja, aż wreszcie za trzecim razem, skoro nie było innych propozycji, zgodzono się na cenę 14,7 miliona złotych. Jakie trzy rady dla kupującego i dla sprzedającego możemy z tej historii wyciągnąć? Po pierwsze, nigdy nie przyjmuj pierwszej oferty. Wreszcie rada dla sprzedającego, że czasami warto sprzedać po nieco niższej cenie i właśnie liczyć na to, że inwestor zrobi przewspaniałą inwestycję. I wreszcie trzecia rada, myślę, że to jest rada dla sprzedającego bardziej, że lepiej przyjąć czasami trochę gorszą ofertę, ale gwarantującą właśnie, że powstanie tutaj tak wspaniałe miejsce, odnowione. A miliardera, właściciela Polmeku, pana Andrzeja Grabowskiego, udało mi się tutaj spotkać i porozmawiać z nim chwilę o inwestycjach. Niestety na początku pomyliłem go z jego kierowcą.